Normalny dzień w Wojewódzkiej Przychodni Specjalistycznej. Normalny nawet w pełni sezonu urlopowego, gdy ludzie starają się nie zauważać swoich dolegliwości. Trudności w uzyskaniu porady specjalisty są powszechne w całym kraju. Szczególnie dotkliwe w województwie katowickim, najbardziej zurbanizowanym i uprzemysłowionym. Przy nieuniknionym stężeniu szkodliwych dla zdrowia gazów i pyłów w atmosferze, w glebie i wodzie, wzbogaconych dodatkowo przez trujące ścieki, ilość zachorowań jest znacznie większa niż gdzie indziej. Stawia to zwiększone wymagania w dziedzinie ochrony zdrowia. Służba zdrowia w Katowickiem działa więc w warunkach szczególnie trudnych. Dodatkowym utrudnieniem jest brak dostatecznej liczby lekarzy oraz miejsc w szpitalach. Za mało jest przychodni, wiele z nich działa w warunkach lokalowych nieodpowiadających celowi, jakiemu służą. Jest to rezultat wieloletniego traktowania Śląska przy rozdziale środków na zdrowie z pominięciem specyfiki terenu i progresji potrzeb zdrowotnych występującej w każdej wielkiej aglomeracji. Przełom zaczął się dopiero ostatnio, na gruncie realizacji uchwał szóstego zjazdu. Potrzeba będzie jednak wielu lat dla zlikwidowania dysproporcji.
Odwiedzamy Chorzów, 150-tysięczne miasto. Znajduje się tutaj 6 dużych szpitali, dwie przychodnie obwodowe, miejskie przychodnie obwodowe i jedna przemysłowa obwodowa przychodnia, która obsługuje aż 12 zakładów pracy. Przedstawiam Państwu, to jest zastępca kierownika Wydziału Zdrowia, a zarazem pełniący funkcję ordynatora w szpitalu, pan doktor Henryk Kozler. Panie doktorze, integracja jest na pewno dla Chorzowa jakąś dużą szansą, dlatego że służba zdrowia w tym powikłaniu tego dużego przemysłu, z tym rozczłonkowaniem służby zdrowia, ma tutaj kłopoty, prawda?
Utworzenie 6 samodzielnych jednostek organizacyjnych i 3 jednostek organizacyjnych w lecznictwie otwartym.